Wszedłem sobie do sklepu. Wziąłem takiego tatara z łososia za 10 euro, Red Bull i wodę mineralną. Bo za tamtą wodę zapłaciłem 10 euro, to zrobię sobie zapas. Plażę zobaczyć, ale znowu niespodzianka, ale teraz miła. Ten tatar z łososia tylko 7. Za wszystko zapłaciłem 10 euro. Naprawdę. Spoko, spoko cena. Spoko sklep, polecam wam. Jest tutaj przy plaży, raczej no, przy centrum. Utile. Utile Saint-Tropez. Znaczy fajne auto. W ogóle idę, idę. Z kawał drogi powiem wam do tej drugiej plaży. Tamte plaże to widzieliście, że tam jest 5 ludzi na krzyż. A w tamtą stronę jest jakaś chyba, przynajmniej tak na mapie wygląda, większa plaża trochę. No i plaża taka, bo tamte to widzieliście, takie zatoczki między domami. 5 ludzi na krzyż było, nie zostało z tego. I nie było przede wszystkim prysznicy tam, a nie wiem, jaka przyjemność jest wejść do tak słonej wody i później po takiej wodzie to jest musowo się opłukać z tej soli, no bo tak to ja na pewno nie wejdę do takiej wody, jak nie ma możliwości się później z tej solanki wypłukać, bo cały człowiek słony później jest. A tam nie było nawet prysznicy. Także, no nie powiem, malownicze tamte plaże, ale tylko tyle, że malownicze, ale do wody raczej bym tam nie wchodził. Jedyne się poopalać trochę. Ale to nie to, czego ja szukam. Udało się, doszedłem do tej większej niby plaży. A tam dalej też chyba coś jest. Tylko tam dalej to już nie wiem, czy to nie są parasolki od jakiegoś hotelu. No to nie jest tego, to co. Jeśli chodzi o plażowanie, to Saint-Tropez średnio polecam. Jest chociaż prysznic? No prysznica nie widzę. Znowu plaża. No poopalać się można, ale do wody raczej nie wchodzić, bo jak nie ma prysznica, to jak się opłukać z tej soli. No, także jeśli chodzi o plażowanie, no to dużo lepsze to, co byłem wczoraj. Zapomniałem miejscowości. Gdzie ja byłem wczoraj, kurde. Tu jeszcze taki kuter dali. Jak w Stegnie. W Stegnie na plaży. W Saint-Tropez na plaży. Biegunka jest w Saint-Tropez na plaży. Tylko dzisiaj. Jutro wracam. W Saint-Tropez na plaży. Biegunka.
Biegunka w Saint-Tropez na plaży. Kris BIEGunka team. Saint-Tropez na plaży. Tylko dzisiaj. Jutro, dzisiaj wyjeżdżam albo jutro. Czas wracać. Biegunka w Saint-Tropez na plaży. Tylko dzisiaj. Saint-Tropez, plaża, biegunka. Kris BIEGunka team. Tylko dzisiaj. <laughs> Nic, zjem sobie tego łososia, tatara. I chyba będę zawijał powoli. Tutaj powiem wam słabo. Znaczy, jak ktoś lubi ciszę i spokój, to tutaj bardzo małe plaże. No ale minusem jest największym to, że tutaj nie ma nawet prysznica, nie ma kibla, nie ma nic. Po prostu leżycie, jak to śledzie. Do wody nawet nie wchodziłem, no bo kotwica. No po co wchodzić do wody, jak później będziecie cali w tej soli. Jeśli chodzi o tutaj fajne miasteczko, ten targ fajny, fajne rzeczy no tam można znaleźć, jedzenie dobre, w ogóle fajne miejsce, ładne, jeśli chodzi o takie zwiedzanie, podziwianie widoczków, ale plażowanie tam, gdzie byłem wczoraj. Znowu zapomniałem, gdzie ja byłem wczoraj. No, bo tam plaże konkret, plaże tam wszystko, plaże i kible blisko, i budki z jedzeniem, z piciem, i kurde, prysznice oczywiście. No i ogromne plaże i masa ludzi, a tutaj to trzy osoby na krzyż na tych plażach. No trudno, żeby ktoś chciał leżeć tutaj na tej plaży, ale nie ma gdzie się odlać. <laughs> Kurde. Słabe, słabe. Pod tym względem słabe Saint-Tropez. Wypadki też się zdarzają. Nawet takie drogie i duże jachty idą na dno. Ten się chyba miał pożar. Ale tu obok już jest następny. Ale jednak Monako chyba nic nie przebija. Póki co wydaje mi się, że jeśli chodzi o ilość jachtów, to Monako króluje. Tam było najwięcej i największych jachtów, mega jachtów. Tutaj jest ok, ale Monako pierwsze miejsce. Bo to jest mała miejscowość, nie? To nie ma też czego tutaj. To i tak <laughs> jak na taką malutką miejscowość, to i tak tych jachtów jest bardzo dużo. Ale no, do Monako to nie ma co porównywać też. Jak Monako rządzi.
Przecież tak jak mówię, tutaj też parę fajnych kajut stoi. Lodziarnia Lulu. Ratują. Jeszcze lody w spoko cenie. 7,50 za trzy gałki. W takich okolicznościach przyrody to nie grzech zjeść sobie takie lodziki. Le Gendarme. Gendarme Saint-Tropez. Francuskie komedie. Tutaj w tym sklepiku sobie kupiłem koszulkę. Kurde. Pokażę wam później. Najdroższą w życiu. <laughs> 120 euro za koszulkę. Za t-shirt. Sorry, t-shirt. Ale no zajebista ta jakość. Tutaj był właśnie ten targ, na którym się gubiłem, a teraz jest, patrzcie, pusta przestrzeń. Targu już nie ma. Targ był rano. Tu gdzie mydła kupiłem. Teraz tak pusto. Saint-Tropez. Nie no, powiem szczerze, że jednak dzieje się tutaj. Są w ogóle prywatne jachty, znaczy tak jakby, nie wiem, czy tak jest tutaj codziennie, ale dzisiaj ChatGPT mi pisze, że są tutaj właśnie organizowane w tym Saint-Tropez zloty tych jachtów. Oni tu robią jakieś imprezy. No i faktycznie dzisiaj to jest masakra i to może jeszcze nawet nie wygląda tak, że ich jest bardzo dużo, bo one są tyłem wszystkie zaparkowane i widać w zasadzie tylko wejścia do nich. No i nazwę. Jak tutaj na przykład Georgetown, czy tutaj mamy Emotiona. Emotion Sky Soul Ny Jacht za jachtem. Tak jest naprawdę mnóstwo. To jak wcześniej tutaj przechodziłem, to jeszcze nie było tak dużo tego. One popływały jeszcze na wietrze. Liquid Sky. Nie wiem, czy na tych jachtach będą dzisiaj imprezy, czy... Zobaczymy. Trochę tu jeszcze chyba zostanę obczaić. Tu zobaczcie, jaki prąd. Moc.
No tutaj dobra byłaby impreza na takim jachcie. Nie wiem, zobaczymy, czy to rzeczywiście tu wieczorem będą imprezy na tych jachtach? Czy to tylko tak pokaz, żeby sobie ludzie zdjęcia robili? Albo żebym ja film nagrywał. Nada. To jest całe tutaj, cała marina w tych jachtach. Może być jakieś stanowisko jak tutaj z lodami na przykład, co mijamy. To znowu jachty. Blue Jinfin. Tutaj tylko jest Sensa. Też oni widać, że wyciągają te mostki takie. Nie wiem, czy to po prostu tak wyciągają, żeby załoga czy pasażerowie tego wychodzili, czy już tam będą imprezy. No tutaj koło tego wszystkiego się pan rozłożył z pieskiem i rozkłada kwiatki, jakieś napisy. Piesek sobie tam śpi.
Co tam było?
No, a obok jacht. Nie wiem, co to ma symbolizować. To jest tym pieskiem. Nie chcę nawet rozkminiać, o co chodzi. Który mi też dobry system. Georgia, Creative, z Amsterdamu. To niedawno. To akurat widziałem. Jak kawę piłem, to podpływał ten statek, ten jacht. Przejdziemy trochę. To jeszcze nie wszystko. No trochę to jest tych jacht. Tutaj żaglowiec nawet jest jeden. No, ten z Amsterdamu to już wam pokazywałem. Nangara. Ciężko nagrywać, bo chwila ktoś łazi. Tatasu. Parasole na górze. Rozkładam. Tutaj jak jest Testi. Tutaj to się widać, że aż zaprasza na imprezę. Partner.
Bar. No i to tyle chyba. Doszliśmy do końca. Już aż mnie ręka boli. <laughs> Tyle tego było. I tutaj Julia. Tyle na ten temat. Zobaczymy, co to z tego będzie. Faktycznie. Słyszycie tą muzykę, to z tych jachtów. Tylko za długo wam nie mogę puścić, bo nie chcę, żeby mnie ją. Ciężko to uchwycić stąd, ale tam jest gościu i śpiewa na żywo. Podobał mi się ten lokal, Café de Paris. Następna woda. Dobre widoki tutaj, kurde, na te jachty. Zobaczymy, co się będzie działo. Jeden jednak odpływa. Ten chyba ma banderę chyba angielską, do Anglii pewnie. Nie wiadomo, o co chodzi, ale na pewno odpływa. No, jebać biedę. Jebać biedę dzisiaj. Znowu zamówiłem tego burgerka z frytkami, jest oliwa z oliwek, chlebek nawet mi dali do tego. No i ten aceton, ocet. No i sól i pieprz. Akurat jak ten wariat odpływa. Muzę zapodał jakby. Czyli w akompaniamencie muzyki ciśnie.
Dobry jest koło.
Don't be cruel. Thank you very much. Merci beaucoup. Why should we be apart? I really love you, baby.
Teo Belanka.
Oh, don't start to be the preacher unless you say I do. Then you know you love me, and I know that I have you. Don't be cruel to always I don't want no other love.
Nocą trochę inaczej się te jachty prezentują, jak są oświetlone. Ale też nie ma lipy, że tak powiem. A tu ryby przy jachcie. Całe stada tam pewnie karmią. Ale tu jest ryb. Jest masakra. No tutaj normalnie jacht. Jachty. Taka krystaliczna tu jest woda. Patrzę. Normalnie rękami można łapać. Skąd one się, czemu one tam są? Tu mają coś do jedzenia. Ktoś rzucił bułkę. <laughs> Ale ja. Co tu się dzieje? Jeszcze nie widziałem tyle ryb na żywo. W naturze. Masakra. A tu jeszcze małe rybki tam pływają. A gdzie rekiny? Następna ławica. Nie no, to jest niesamowite. Kurde, gościu robi dobry koncert. Hit za hitem. Aż się nogi rwią do tańca. Jaką ma widownię, tu pełno ludzi. Tańczą, kurde, klaskają.
Come back to me, little girl, so
Ale dobre show robi koleś. Tutaj YouTube mi zaś będzie blokował. No trudno. Moje filmy w ogóle nie będą zarabiać. Ale pokazuję to, co jest. Ostatni look na Saint-Tropez. Tu tam w kulki grają. Co? Dobrze pokazuję, nie wiem. No tam dziadki, znaczy dziadki. Starsi. Tam robi koleś pokaz balonów. Z tego. No, jak się nazywa? No i co ludzie siedzą. Z mydlanek, mydlane balony. Dobra, wsiadam w auto i spadam stąd. Pozdrawiam, Kris BIEGunka Team.